Polska Akcja Humanitarna od lat niesie pomoc potrzebującym na całym świecie. Jednym z najważniejszych projektów organizacji jest budowa studni w Sudanie Południowym, kraju, gdzie ponad 60% ludności nie ma dostępu do czystej, bezpiecznej wody pitnej.
Ten pomysł na wywiercenie studni w Afryce przyszedł nam do głowy, ponieważ biegaliśmy w maratonie warszawskim, gdzie można biegać tak zwyczajnie, a można biegać w ramach akcji Biegam Dobrze. Akcja Biegam Dobrze polega na tym, że biegacze zbierają pieniądze na jakiś określony cel.
3 lata temu Paweł Chojecki, przedstawiciel Zbuckiego Ruchu, zaproponował, aby przy okazji organizacji naszego biegu zorganizować zbiórkę na studnię w Afryce. Pomysł był szalony, ale przy szalonych pomysłach rodzą się wielkie rzeczy. Mi bardzo zależało, aby akcja była powszechna na terenie gminy, aby włączała dzieci, dorosłych, osoby pracujące, seniorów, osoby biedniejsze, bogatsze. 50 tysięcy to może nie jest dużo, ale zależało mi, aby to było robione w sposób budujący wspólnotę i tak właśnie zostało zrealizowane.
Było kilka momentów, kiedy wydawało się, że zbiórka przyhamowuje. I wtedy zastanawialiśmy się, co zrobić. Ale bardzo dużo tutaj dają media społecznościowe. Polska Akcja Humanitarna dała nam dostęp do różnych filmów z Sudanu Południowego. Te filmy były bardzo przekonujące. Widać było wyraźnie, jak pokazywaliśmy te filmy w internecie, jak one działały. Widzieliśmy, jak działały na ludzi, bo razem z wójtem Hubertem Pasiakiem byliśmy w szkołach w gminie Zbuczyn. Widać było, jaką reakcję wywołują te materiały. I myślę, że do końca życia zapamiętam, jak te dzieci odmawiały sobie chipsów i potrafiły wrzucić do puszki te 4, 5, 10 złotych. No to było niesamowite przeżycie.
Pytałem dzieci, czy 5 zł to jest dużo. Dzieci mówią oczywiście, że to nie jest dużo, więc ja mówię, jeżeli każdy mieszkaniec gminy wpłaci 5 zł, to zbudujemy wspólnie naszą studnię. I w ten sposób budowaliśmy zaangażowanie. Dzieci się emocjonowały tym, ile brakuje do końca. Teraz się emocjonują, że faktycznie dzieci w Afryce, ich rówieśnicy piją czystą wodę. Niektóre dzieci po raz pierwszy w życiu piją czystą wodę. Dzięki temu, że ich rówieśnicy w Polsce zbierali środki.
Każdego dnia tysiące ludzi, głównie kobiet i dzieci, muszą przemierzać kilometry, aby dotrzeć do wody, która często jest skażona i zagraża ich zdrowiu. Dzięki zaangażowaniu mieszkańców gminy Zbuczyn, którzy zebrali 50 tysięcy złotych, udało się wybudować jedną z takich studni w Sudanie Południowym.
Z jednej studni może skorzystać od 500 nawet do 2000 osób i dostęp do wody jest niezwykle ważny nie tylko dlatego, że mieszkańcy i mieszkanki Sudanu Południowego dostają czystą pitną wodę, ale również to jest no, taki krąg, jaki widzimy na jeziorze po wrzuceniu kamyka, czyli dostęp do wody pitnej to jest też dostęp do żywności, ponieważ można podlewać żywność, można uprawiać ogródki przydomowe. Dostęp do wody pitnej to jest dostęp do edukacji, ponieważ dzieci, które mają dostęp do czystej wody, nie muszą chodzić po wodę, bardzo często 6 kilometrów w jedną i w drugą stronę i wtedy zaniedbują szkołę. Poza tym takie dzieci są zdrowsze, nie chorują na choroby, które są związane z brudną wodą, takie jak cholera czy biegunka, więc tutaj również mogą chodzić do szkoły. Dorośli również nie chorują, mogą pracować, mogą, jeśli zarobią odpowiednią ilość pieniędzy, mogą posłać dzieci do szkoły i pozwolić dzieciom wyrwać się z tego zaklętego kręgu biedy. Więc dostęp do wody pitnej, pomimo że wydaje się, że to jest taki no, prosty tylko zaspokojenie pragnienia, wpływa na bardzo wiele aspektów i rozwój i tych lokalnych społeczności, i Sudanu Południowego jako całego kraju.
Gmina Zbuczyn ma satysfakcję, że jest pierwszym samorządem w Polsce, który zbudował studnię w Afryce, ale mam nadzieję, że za nami pójdą następni. A ta akcja w samorządzie gminy Zbuczyn przyniosła wiele dobra. Ona faktycznie zbudowała nam bardzo dużo pozytywnych relacji, dużo dobra na poziomie lokalnym. Budowała ostatecznie naszą wspólnotę i mam nadzieję, że to narzędzie zostanie wykorzystane przez inne samorządy i że wspólnie zbudujemy sieć studni w Afryce.
Dzięki nowej studni lokalne społeczności mogą nie tylko poprawić swoje warunki zdrowotne, ale także zwiększyć produktywność rolną, co jest kluczowe dla poprawy jakości życia w regionie. Dzięki zebranym funduszom ta konkretna studnia już powstała i dostarcza czystą wodę setkom mieszkańców. To nie tylko symbol solidarności, ale także realna pomoc, która zmienia codzienne życie. Szacuje się, że dostęp do bezpiecznej wody w skali globalnej może obniżyć wskaźnik śmiertelności niemowląt nawet o 25%. To tylko jeden z wielu powodów, dla których warto angażować się w takie inicjatywy. Dziękujemy wszystkim, którzy wsparli ten projekt.
Hello, Joseph Bukuru. My name is Lopez Lomong. I would like to thank you for the great work you have done bringing clean water to the people of Sudan. You changed so many lives. And personally, I would like to thank your mayor, Hubert Paszek, and head coach, Pavel Ryaki, and the community who came together and bring this amazing help to the people of Sudan. Thank you so much. I cannot wait to see you all soon, and keep up a good work. Thank you.